Przed nami dziewiąty lot Starshipa. Nowe wizualizacje od Blue Origin. Kiedy nowy administrator NASA? Zapraszam na wiadomości Kosmogadki, a więc podsumowanie ostatnich wydarzeń w branży kosmicznej. Starship to główny temat dzisiejszego wydania. SpaceX nie notuje ostatnimi czasy najlepszej passy. Dwa poprzednie loty zakończyły się awarią Shipa, a nawet egzemplarz drugiego stopnia, który zostanie wykorzystany w nadchodzącej misji, a więc Ship trzydzieści pięć, dwukrotnie po testach statycznych musiał przejść wymianę silnika. I tutaj należy wspomnieć, że po ostatniej takiej operacji inżynierowie zdecydowali się nie przeprowadzać kolejnego odpalenia, co było pewnym zaskoczeniem. Lecz w każdym razie licencja od F A A już jest, Starship złożony na platformie, teraz czekamy na start. Profil dziewiątego lotu będzie podobny. Ship spróbuje wejść na trajektorię suborbitalną i miękko osiąść na Oceanie Indyjskim, sprawdzając przy tym różne rozwiązania w jego osłonie termicznej. Wcześniej dojdzie do wypuszczenia ośmiu symulatorów satelitów Starlink, a także demonstracyjnego ponownego odpalenia pojedynczego Raptora w kosmicznej próżni. Całość ma dostarczyć cennych danych przed przyszłymi próbami jego powrotu i przechwycenia przez ramiona wieży startowej. Inaczej wyglądał będzie natomiast powrót Boostera czternaście, który jako pierwszy zostanie wykorzystany po raz drugi. Jego powrót na Ziemię nastąpi pod większym kątem, co ma zredukować konsumpcję paliwa. Przetestowana zostanie również sytuacja, w której gaśnie jeden z centralnych Raptorów, a jego utratę ma zrekompensować odpalenie silnika w środkowym pierścieniu. Ten jednak tuż przed wodowaniem zostanie również wyłączony, co odbije się na miękkości lądowania. Wodowaniem, gdyż niestety nie zobaczymy tym razem próby przechwycenia przez wieżę startową. SpaceX nie podejmuje tutaj ryzyka. Jednocześnie opublikowano wyniki dochodzenia w sprawie awarii podczas ósmego lotu. W czasie pracy jednostek Shipa miało dojść do niesprecyzowanego problemu skutkującego zmieszaniem się paliwa nie tam gdzie trzeba i jego zapłonu, co doprowadziło do eksplozji centralnego Raptora, a następnie utraty ciągów dwóch pozostałych i jednym Raptorze próżniowym. Pomimo podobnego czasu wystąpienia usterki, jest więc ona zupełnie inna od tej, która przedwcześnie przerwała misję numer siedem. Start już w nocy z wtorku na środę o pierwszej trzydzieści. Transmisja na kanale Kosmogadki pięćdziesiąt pięć minut po północy.
Firma Blue Origin podczas jednej z konferencji przekazała najnowsze informacje dotyczące lądownika księżycowego Blue Moon, który, przypomnijmy, ma wykonać załogowe lądowania, począwszy od misji Artemis pięć, a także pojazdu transportującego paliwo. Obecnie przedsiębiorstwo Jeffa Bezosa buduje dwa bezzałogowe, zdolne do przetransportowania trzech ton ładunku lądowniki M K jeden, a pierwszy z nich ma polecieć jeszcze w tym roku. Natomiast pojemność załogowego wariantu M K dwa to trzydzieści ton, bądź też po prostu czterech astronautów. Ciekawą rzeczą jest wynoszony na niską orbitę okołoziemską transporter paliwa, który zostanie wykorzystany podczas misji programu Artemis. Będzie on wynoszony i dotankowywany poprzez starty New Glenna, a możliwe jest, że podczas wystrzelenia nie będzie konieczne użycie osłon ładunku. Choć określenie transporter paliwa jest sporym uproszczeniem, wewnątrz będzie on w stanie pomieścić również innego typu ładunek o łącznej masie do stu ton. Kiedy wreszcie Jared Isaacman, miliarder, przedsiębiorca, organizator kosmicznych wypraw Inspiration cztery czy Polaris Dawn, zostanie powołany na administratora NASA? trzydziestego kwietnia Senacka Komisja do Spraw Handlu w stosunku dziewiętnaście do dziewięciu zatwierdziła jego nominację do pełnego składu Senatu, który ma w najbliższym czasie ostatecznie zagłosować za bądź przeciw tej kandydaturze. Najnowsze informacje w tej sprawie są takie, że stanie się to wczesnym czerwcem. Dokładnego terminu jednak wciąż nie znamy. Trzech chińskich załogantów prowadzi intensywne prace na stacji kosmicznej Tiangong, a dwudziestego drugiego maja dwóch z nich opuściło jej pokład, wykonując dwudziesty chiński spacer kosmiczny. Był to również debiut dla śluzy umieszczonej w centralnym module Tianhe. Aktywności Cheng Dong i Chen Zhongrui związane były głównie z ochroną stacji przed kosmicznymi śmieciami, ale również przeglądem i konserwacją. Wang Ji, współpracując z inżynierami na Ziemi, koordynował całą operację. Załoganci przybyli na Tiangong dwudziestego czwartego kwietnia, a więc zaledwie miesiąc temu. Mieszkańcy Kalifornii mieli okazję podziwiać darmowy spektakl na nocnym niebie. dwudziestego piątego maja zakończyła się ekspedycja Cargo Dragona w ramach misji C R S trzydzieści dwa. Zanim jednak powrót na Ziemię, zakończony wodowaniem u wybrzeży Kalifornii, czternaście godzin wcześniej smok opuścił moduł Harmony Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, co nadzorował astronauta NASA Johnny Kim. Przypomnijmy, że od aktualnie trwającej misji Crew dziesięć również załogowe Dragony będą wracały właśnie nad zachodnim wybrzeżem, aby uniknąć upadku szczątków bagażnika Dragona na tereny zamieszkane.
W ubiegłym tygodniu zanotowaliśmy całkiem ładną liczbę siedmiu startów orbitalnych, zwiększając ich sumę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku do stu czternastu. SpaceX wykonało trzy misje z satelitami konstelacji internetowej Starlink, wynosząc ich łącznie siedemdziesiąt trzy, a w środę podczas lotu o oznaczeniu Starlink Group dwanaście piętnaście zadebiutował nowy pierwszy stopień Falcona dziewięć B jeden zero dziewięć pięć. W piątek Rosja wystrzeliła rakietę Sojuz dwa jeden B z tajnym satelitą Kosmos dwa pięć osiem osiem. Co ciekawe, został on umieszczony na takiej samej płaszczyźnie orbitalnej co amerykański U S A trzy trzy osiem. Chińska firma Galactic Energy z platformy morskiej wyniosła cztery urządzenia Tianqi internetu rzeczy za sprawą konstrukcji C S jeden S. C A S Space natomiast sześć różnych lekkich urządzeń, głównie obserwacyjnych, na pokładzie Kinetyki jeden, a rząd państwa środka umieścił w kosmosie komunikacyjnego satelitę ChinaSat trzy B, wystrzeliwując rakietę Changzheng siedem A. Zdjęciem kakadu na platformie startowej rakiety Ares w Australii kończymy dzisiejsze wiadomości. Zapraszam na media społecznościowe, stronę kosmogadka kropka p l i do innych treści publikowanych na naszym kanale. Odcinek przygotował Łukasz Maćkowiak, który mówi do zobaczenia!